Na Podzamczu instalowanie wszystkich elementów sceny, na której miało się odbyć multimedialne widowisko, trwało kilka dni. Obok reflektorów i głośników bardzo istotny był złożony z wielu części wielki ekran o powierzchni stu metrów kwadratowych. Wreszcie wszystko podpięto i sprawdzono, pojawił się obraz kontrolny. Dwa dni później rozpoczęły się ostatnie próby sytuacyjne do widowiska Taniec Wolności. Reżyser Bolesław Pawica wprowadzał ostatnie korekty w miejscu akcji. Grupy rekonstrukcyjne odtwarzać miały słynne wydarzenia, między innymi strajk w Gdyni w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym. Przy ulicy Mińskiej sześćdziesiąt pięć wystawa przygotowana przez Polską Agencję Prasową. Fotokronika dwudziestu pięciu lat polskich przemian. trzysta pięćdziesiąt zdjęć, znanych i mniej znanych, zatrzymanych w czasie przez fotoreporterów agencji kluczowych momentów naszej współczesnej historii. Dla młodych ludzi to świat znany często tylko z opowiadań. Na fotografiach płynnie łączy się z tym, co znają, co dzieje się dziś. Dwa dni po próbach, w obecności przybyłych na polski jubileusz osobistości z Europy i ze świata oraz tłumnie przybyłych warszawiaków, rozpoczął się spektakl Taniec Wolności. Przedstawienie składało się z trzech części: zniewolenie, walka i zwycięstwo. Na wielkim ekranie materiały z kronik filmowych, wizualizacje również na ekranie wodnym wśród fontann.
Nikt się nie spodziewał, że stocznia jest zamknięta.
Rekonstrukcje najbardziej dramatycznych momentów, połączone z dokumentalnymi materiałami, robiły ogromne wrażenie na tysiącach widzów.
Dzielnieśmy stali, celnie rzucali. Janek Wiśniewski padł.
I kolejne etapy w drodze do wolności. W Polsce
I odnowi oblicze ziemi tej ziemi.
i za najbliższą granicą. Wreszcie zwycięstwo.
A na koniec wielki, radosny pokaz ogni sztucznych. Bo jak śpiewał Czesław Niemen, ludzi dobrej woli jest więcej. czwartego czerwca, dzień rocznicowy. Na krakowskim Przedmieściu przemówienia głów państwa i szereg wystaw przypominających ostatnie dwadzieścia pięć lat. My zainteresowaliśmy się fotografiami Jerzego S. Majewskiego, składającymi się na historię zmieniającej się w tych latach Warszawy. Bo nasze miasto jako organizm bardzo się zmieniło. Zmieniło dzięki temu, co stało się właśnie czwartego czerwca, dwadzieścia pięć lat temu.
w w w kropka u m kropka warszawa kropka p l.